Witamy Was pięknie, to jest program BMW Junior, w którym testujemy samochody i sprawdzamy wszystko, co piszczy w motoryzacji razem z Marysią i Stefanem. Tak? A ja jestem kto?
Adam Kornacki, nasz tatuś.
Jak ja lubię tę śpiewkę, to jest coś wspaniałego po prostu. Stefciu, przywitaj się ładnie.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. Słuchajcie, żeby pojeździć takim samochodem, jak ten, przy którym stoimy, to musicie mieć co?
Prawo jazdy.
Prawo jazdy. Jeszcze troszkę musicie dorosnąć i urosnąć, nie?
No trochę tak.
Ale ten samochód przywiózł dla Was specjalne pomocy naukowe, bo dzisiaj będzie test. Test przepisów ruchu drogowego. Jesteście gotowi na sprawdzian? No, będzie jazda, a pomoce, słuchajcie, wyglądają tak.
Jazda!
Jest jeden cudowny łobełek, który będzie przynależał komu?
Łobełek! Marysi.
Małysi. Ach, tak się zdjął.
To ja.
Dobra, proszę bardzo. O, i jest jeszcze, uwaga, w bagażniku schowany, niezwykle przepasnym. <laughs> Się cieszy. Samochodzik. Ale najpierw jeszcze, proszę bardzo, Marysieńko, dla ciebie kask, tak, na rowerze koniecznie.
Ojejku.
I jest samochodzik dla pana Stefana. Czy pan Stefan jest szczęśliwy?
Tak!
W związku z tym, że takim samochodem będzie popylał? O, wspaniale.
Mhm.
Ach.
A jeszcze nie zdałem prawo jazdy, przepraszam.
Dlatego masz samochód w wersji mini. Proszę bardzo, wiesz, jak to się obsługuje?
No, raczej tak.
Jest miasteczko ruchu drogowego? Tak. Znacie przepisy? Zobaczymy, czy nasi widzowie je znają. Zamykamy furmankę. O, pięknie.
Odpalać auto?
Odpalać i jechać. I zaczynamy sprawdzian.
Brem, brem, brem!
No dobra, dzieciaki, koncentracja. Pierwsze pytanie testowe. Jakie znacie oraz które są najważniejsze, a które mniej ważne, czyli uszereguj hierarchicznie znaki i sygnały drogowe. Zakładając, że na skrzyżowaniu stoi policjant albo funkcjonariusz.
No to najpierw policjant, potem są światła, a potem znaki drogowe.
A jakie są znaki drogowe?
Pionowe i poziome.
Pionowe i poziome. Zobaczcie, piękna odpowiedź. Czyli macie u mnie już po jednym punkcie. Widać, że pamiętacie, co? Koncentracja pełna. A co to są znaki pionowe? Pokaż, Stefan, paluchem. Które to są znaki pionowe?
A, to ten?
No, ten, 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 ten. A poziome? Tak jest. Wszystkie pasy, linie, ścieżki wytyczone, strzałki, prawda? To wszystko są te znaki. Także słuchajcie, o tym trzeba zawsze pamiętać. Nawet jeżeli działają światła, a stoi funkcjonariusz, to on kieruje ruchem. Potem światła, a potem dopiero cała infrastruktura, czyli znaki. Teraz będzie rzecz o sygnalizacji świetlnej, tak? Takie są sygnalizatory i to jest bardzo ważna informacja dla kierowców i dla pieszych.
Albo takie.
Tak, inne dla rowerzystów, inne dla pieszych. I teraz wy wymienicie, jakie tu mogą być światła?
Czerwone, że stop, że nie wolno jechać.
Co oznacza? Zatrzymać się, nie jechać, przepuścić ruch, prawda? Tutaj po środku?
Że
Musisz się przygotować do jazdy.
A jaki kolor?
Żółty.
Żółty, właśnie. I ono zawsze wzmaga uwagę kierowcy. Jeżeli jest połączone z czerwonym, tak jak teraz, to znaczy uwaga, będziemy ruszać, a jeżeli jest po zielonym, to mówi nie wjeżdżaj za sygnalizator, jeśli warunki na to pozwalają, bo trzeba będzie się zatrzymać. A to światło?
zielone i mówi jedź.
Go!
Jedź, tak jest, jedź, ale oczywiście zachowaj należytą uwagę, prawda, bo przejeżdżasz przez skrzyżowanie, ale droga wolna, można jechać. Czy to jest jasne wszystko z tymi światłami? Będziecie to stosować? Na drodze możemy spotkać miliony różnych sytuacji. Jedną z takich sytuacji jest przejazd przez tory kolejowe. Jak się zachować w takim momencie? W naszym wypadku sytuacja jest bardzo jasna. Mamy znak stop, zarówno pionowy, jak i poziomy, więc przed torami musimy zatrzymać pojazd, rozejrzeć się lewo, prawo, lewo i upewniwszy się, że nic nie jedzie wielkiego i ciężkiego, śmiało ruszyć do przodu, ale zatrzymać trzeba się zawsze. Jadąc na rowerze zbliżasz się do migającego światła zielonego na sygnalizatorze. Co robisz? Jeżeli na sygnalizatorze miga zielone światło, oznacza to, że za chwilę zapali się czerwone, czyli nie powinniśmy już wjeżdżać na skrzyżowanie, trzeba się zatrzymać. W miarę możliwości oczywiście. Światło migające ostrzega nas, że być może nie zdążymy opuścić skrzyżowania przed zapalonym światłem czerwonym. Lepiej wcześniej zahamować, niż żeby było za późno. Jesteś rowerzystą, to jest przejście dla pieszych. Co zrobisz po kolei, żeby przedostać się na drugą stronę jezdni? Sytuacja jest nad wyraz prosta. Musisz zsiąść z roweru, rozejrzeć się w lewo, w prawo, w lewo, przeprowadzić rower przez jezdnię i kontynuować jazdę możesz dopiero po drugiej stronie ulicy. Oto sytuacja. Manewr skrętu w prawo na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną. Który wybierzesz pas? I jak zachowasz się podczas skrętu w prawo na takim skrzyżowaniu?
Żeby skręcić w prawo, należy obrać skrajnie prawy pas, tutaj oznaczony strzałką. Jeżeli chodzi o sam skręt w prawo, jeżeli mamy zieloną strzałkę, jest to warunkowy skręt w prawo, więc musimy się upewnić, że będziemy mogli ten manewr wykonać. Najpierw zatrzymać się, potem ustąpić pierwszeństwa pieszym, rowerzystom oraz jadącym samochodom i dopiero potem warunkowo skręcić w prawo. Jeżeli mamy światło zielone na sygnalizatorze, możemy śmiało skręcać w prawo, zawsze zachowując ostrożność. Powiem Wam tak, nieważne czy masz lat 6 czy 60, motoryzacja zawsze bawi, prawda? Przepisy ruchu drogowego się zmieniają, trzeba za nimi nadążać, trzeba być na bieżąco i trzeba się po prostu przez cały czas szkolić i uczyć. Fajnie było, dzieciaki?
No jasne.
No.
No pewnie, że fajnie było. Dużo jazdy, dużo zabawy, nie? I jeszcze wiedza zgromadzona tutaj w głowie. O, też cudowne, oczywiście.
Samochodziki.
Słuchajcie, kłaniamy się nisko, do zobaczenia już niebawem w kolejnym odcinku programu BMW Junior. My będziemy, mam nadzieję, że Wy też będziecie, także bywajcie. Kłaniamy się teraz, uwaga, 3, 2, 1. Pięknie to robimy, coraz ładniej. Drodzy widzowie BMW Junior, mamy dla Was super konkurs. Do wygrania 3 zestawy klocków. Jak to zrobić? Napisz, jak wygląda Twoja wymarzona wakacyjna podróż samochodem. My wybierzemy 3 najlepsze odpowiedzi, nagrodzimy je i naprawdę będzie cudownie. Odpowiedź wyślij na maila, a ja życzę powodzenia.